Okej, więc witam was w pierwszym odcinku z Fortnite'a na tym kanale. A nie, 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 to nie jest pierwszy odcinek, to jest trzeci odcinek, bo kiedyś nagrałem takie odcinki.
Dzisiaj będzie śmiesznie, bo gram bardzo fajny challenge, że nie będę sprintował.
Uuu, dobra, ale tak, wtedy grałem na konsoli, a teraz mam włączonego Fortnite'a, ale na pececie. Więc witam was serdecznie, ja jestem Gorgol i dziś sobie zagram pierwszy raz grę Fortnite'a na P... na pececie, nie na P S cztery. Wtedy grałem na P S cztery, teraz gram na pececie. Mam podbindowane ustawienia już, bo sprawdzałem na trybie kreatywnym, o co w ogóle chodzi, jak to się gra kompletnie, bo to dla mnie nowość. Więc mam tam podbudowane jakoś budowanie i jakoś to zagramy. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeśli tak, zapraszam do polubienia filmu i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i my już lecimy. Mam ustawiony automatyczny sprint i to jest dziwne generalnie, bo w innych grach tak nigdy nie mam. Ale stwierdziłem, że tu to będzie najmądrzejsze. Powiem wam, że różnica między P C-tem a konsolą jest gigantyczna. W konsoli macie wszystkie te przyciski obok siebie, a tutaj jest kompletnie inaczej. Polecimy może gdzieś, gdzie już się trochę chociaż po powalimy, nie? Na łeb, żeby się rozruszać i ogarnąć, o co w tym chodzi. Dobra, nie wiem jak tu się zaznacza ani nic, okej, tak się lata. Polecimy na farmę Furii, bo myślę, że poleci tu dużo typa i będzie naprawdę ciekawa akcja. Ła! Dobra, dziewięćdziesiąte miejsce, świetnie. Wow, dobra, ale powiem wam, że jest jedna różnica między konsolą a tutaj. Nie wiem, czy to po prostu przez co, ale jak tu mnie wczytuje, to wczytuje mnie w dziesięć sekund, a na konsoli normalnie pół minuty czekałem. I to naprawdę widać w tym różnicę. Nie wiem, skąd to się bierze, ale naprawdę. Swoją drogą ta emotka jest beznadziejna, te Swish, co był podrobiony, bo niektórzy go nie mieli. Dobra, jakie głupoty ja gadam i tak tego nie wrzucę do odcinka. Jakby co, mam tu wszystkie skiny, bo mam jakby połączone konto z P S cztery z kontem na P C, więc wszystkie skiny automatycznie mi się przyniosły. Dobra, polecimy na ten domek. Tu będzie dużo typa na tym zalewie, ale ja jestem dobry i stawię im czoło oczywiście. Okej, mamy wszystko. Mamy spoko itemy. Dobra, zróbmy jak pro. Postawiłem sobie tu ścianę. Nie było to tak dla mnie proste, powiem wam tak, ale się udało. O kurde! Tu jest, dobra, nice! Pierwszy kill mój! Generalnie, ogólnie jestem mega zadowolony. Ale to było i tak beznadziejne i zbambiczone kompletnie, ale udało się. Jestem z siebie dumny. Dobra, no i tu już widzicie pro gracza, jednak ten skill z P S cztery nie umiera. Wow, tu już ładnie tak płynnie postawiłem schody, widzieliście? Widzieliście? No pięknie. Okej, ty już net to profesjonalnie robię, powiem wam tak, jak na moim... Dobra, tylko jeszcze strzelam w łóżko, ale już to robię i tak nie najgorzej. Ej, dobra, uwaga, robimy sobie challenge. O kurde, prują we mnie, wait. A bo oni tam są.
Ale to się całe chwieje. Okej, profesjonalne budowanie. Pięknie, już rampa taka zrobiona, to nie najgorzej. Dobra, rzucamy im granaty na łeb. On jest tu.
Wybitny koleś.
Zabiłem jednego, dobra. Wal go! Dobra. Spokojnie, uda się. Patrzcie. Pięknie, Jezu, mam trzy kile, a jestem takim botem, co w ogóle grać nie potrafi. Pewnie musicie cisnąć niezłą bekę, patrząc na, na, na tą moją grę, ale ja naprawdę powiem wam, że jestem bardzo z siebie zadowolony. Dobra, zrobię to, co chciałem wcześniej, czyli zobaczymy, jak będę trafiał w punkty, niszcząc drzewo. O dobra, ale to jest dużo prościej robić niż na, niż na P S cztery. Na P S cztery musisz tak wychylać drążek idealnie, a tutaj nawet nie potrzeba mieć dużego aima ani nic, żeby to dobrze robić. Oczywiście nie będę tego wcale dużo odcinków nagrywał, mi się wydaje. Choć możecie teraz zagłosować w ankiecie, którą podaję w prawym górnym rogu, czy chcecie dużo Fortnite'a, czy jednak tak w ogóle go nie chcecie oglądać i, i to beznadziejny content dla dzieci. Liczy się każdy głos, nawet wiem, że wiele nie zagłosuje osób, ale no proszę was, no zagłosujcie, jak już tu jesteście i to słyszycie. Nawet jak nie będziecie oglądać tego kanału, to co byście woleli, żeby że na zdrowy rozsądek. Dobra, tu się coś działo i widzimy typa, który lata helikopterem. Nie, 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 nie pozwolę na to. Okej, próbuję we mnie, próbuję, próbuję. Dobra, ty, nawet nie najgorzej się zabudowałem. Okej. I teraz C. Pięknie, dobra, nice. Jestem pro. Powiem wam, że jak na moją drugą grę na P C, to jestem z siebie mega dumny i zadowolony, że tak dobrze mi idzie. To jest naprawdę coś powalonego, powiem wam tak. To jest jakiś prost! Ale dwudzieste trzecie miejsce. Dobra, polecimy na najbliższą miejscówkę, żeby się od razu ostro poklepać. dziesięć H P, naprawdę? Ale ja i tak dzisiaj jestem już tak zadowolony, bo zdobyłem te trzy kile. Dobra, polećmy od razu tutaj na start. Bo jak chcę się nauczyć grać, to muszę latać od razu na miejscówki, gdzie będzie dużo typa. O, szocik, no i to już, to tak możemy rozmawiać, no. Okej, tu ktoś był. Albo jest dalej. O! Okej, okej, budujemy się, budujemy się. Jesteś pro, pamiętaj. A kolejni są. Dobra. Wal go! Dobra, było okej. Pięknie! Co to było? Dobra, nice! Ło, to było dobre.
Nice! Trzy czwórkami go wyjaśniłem! O, ale to było dobre. Dobra, jak sami widzicie, może w skilla w budowaniu w ogóle nie mam, ale naprawdę już takie place'y w miarę proste umiem robić. I to nie najgorsze, nie? Ja naprawdę teraz ta gra mnie tak emocjonuje, powiem wam tak, że na, naprawdę. No i kolejna runda, naprawdę nie najgorsza, w której jestem zadowolony. Naprawdę jestem już zadowolony. Dobra, wiecie co, chyba jednak będę już szedł do strefy, bo... A! Lód mam niezły. Dwa fragi. No maców mogę sobie trochę nazbierać. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to naprawdę się bardzo cieszę i zachęcam do zobaczenia też moich poprzednich filmów, jak ty, jak jeszcze nie widział oczywiście. No i oczywiście do zostawienia kciuka w górę i subskrypcji na moim kanale. Będę bardzo wdzięczny. W ogóle tu strasznie fajne dźwięki są, podobają mi się. O, launchpadzik. O, ale kozak muzyczka! To z helikoptera tak leci, czy o co chodzi? On wali we mnie! A, buduj! Jezu, w ostatnim momencie. Ej, buduję profesjonalnie, powiem wam tak. Dobra, już jednak nie. No, dwudzieste trzecie miejsce. Więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Cieszę się, że ktoś dotrwał do tego momentu, bo przecież musimy teraz słyszeć, jak dotrwał do tego momentu. Jak się film spodobał, zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka pod tym filmem, no i uderzenia w dzwoneczek, bo to też jest bardzo ważne. Piszcie, co mogę zmienić, by polepszać swoje filmy. Jeszcze raz dziękuję wam, że to obejrzeliście. Do widzenia!